Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Rzucamy dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry. Niech P oznacza prawdopodobieństwo zdarzenia, że iloczyn liczb wyrzuconych oczek jest równy pięć. Wtedy, proszę Państwa, co się może zdarzyć? Możemy za pierwszym razem wyrzucić jedynkę, za drugim też jedynkę. Za pierwszym razem jedynkę, za drugim dwójkę, jedynkę, trójkę, jedynkę, czwórkę, jedynkę, piątkę, jedynkę, szóstkę. Może być dwa, jeden, może być dwa, dwa, może być dwa, trzy, może być dwa, cztery, może być dwa, pięć, może być dwa, sześć. I tak sześć, sześć kolumn. No to już przygotuję całą tablicę tutaj. Zobaczmy, że otrzymaliśmy tablicę sześć kolumn po sześć wierszy, czyli wszystkich zdarzeń, wszystkich tutaj możliwych zdarzeń jest trzydzieści sześć. I to jest nasza omega, czyli wszystkie możliwe zdarzenia, to jest trzydzieści sześć zdarzeń. Teraz z tej tablicy zaznaczmy te zdarzenia, które są sprzyjające, czyli te, które będziemy wykorzystywali do liczenia prawdopodobieństwa zdarzenia P. I chcemy, żeby iloczyn liczb wyrzuconych oczek był równy pięć. No to sprawdźmy, gdzie iloczyn wyrzuconych oczek jest równy pięć. Iloczyn to mnożenie, przypominam. jeden razy jeden to jest jeden, jeden razy dwa to dwa, jeden razy trzy to trzy. Tutaj będzie jeden razy pięć pasowało. Tak, z dwójką nic nie będzie pasowało, bo dwa razy jeden to jest dwa, to wszystkie parzyste by wyszły wyniki. Z trójką też nic nie będzie pasowało, z czwórką też nie, jedynie z piątką. pięć razy jeden daje nam pięć, no i z szóstką też nic nie będzie pasowało. Są dwa zdarzenia sprzyjające, czyli zbiór A, czyli zbiór zdarzeń sprzyjających, to są dwa elementy. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A to są dwie trzydzieste szóste, czyli jedna osiemnasta i to jest odpowiedź B.